Cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus. Spierdziałaś się? A to jest kolejny odcinek Estate Agent Simulator. Proszę Państwa, byliście zainteresowani tym, co słychać u mojej małżonki, no to proszę bardzo, no właśnie, o. Coś, kuźwa, zawory nie trzymają. Ale to, albo to tak niesie z góry. <laughs> Siema. Malwinko, która jesteś chłopczykiem prawdopodobnie. No dymi z rury strzela, kuźwa, no dobrze, dobrze. Proszę Państwa, <clears throat> weźmy się może za robotę, bo czas najwyższy. Mnóstwo widzę czynszu do odebrania, a czas leci. Dzień dobry, zapomniałem, że cię zatrudniłem. Kurde, Milenko. O, ładnie. Za 4 domy. Dziękuję ci uprzejmie. Zosiu, no Zosieńko, ty wiesz o tym doskonale. <coughs> Kuźwa, niemożliwe. Aż mnie przydusiło normalnie. Proszę Państwa, akurat w domu numer 69 nie płacą. No czego ja się mogę tam spodziewać? Niech zgadnę. Dobra, porozmawiam z nimi, to zdecydowanie. Irku, Ireczku, no ty to zawsze. Kurczę, naprawdę. Fajna fujara z ciebie. Znaczy pracownik. No, jadę autobusem. A co ja tu będę siedział? Gdzie by tu pojechać? Do Skordicz może się udajmy i stamtąd zacznijmy jakby nasze przygody ze zbieractwem. Gdzie będzie bliżej? Tam 500 metrów. Dobra, idziemy w tę stronę, bo tutaj bliżej. Który to jest dom 69? O, a to może być tani domek. Tanich domków nam się nie opłaca. 24 chaty mamy. Mhm. Dzień dobry. No cześć. Musisz zapłacić czynsz dzisiaj. Po co od Okej, dobra. A to piątka jest. A, bo my po prostu no, nie mamy pracowników tyle i... No i właśnie. Dzień dobry. 7,5 koła, Milenko. O, no, a co wy się tak boicie? <laughs> O Jezu. Gruby.
Siema, gruby. No, gruby, nie wierzę w to, co widzę, naprawdę. No, zaimponiłeś mi teraz. No dobra, ciśniem dalej. Tam mamy 200 metrów, tam 199. Jakim cudem, kuźwa, ja ten dom pominąłem? Który jest tutaj? No i będę teraz musiał naokoło zapierdzielać. Eżeż ty. No nic, no nic, dobrze, no, trudno. Chociaż nie, no, zrobiliśmy to chyba celowo. Pan starszy. No pan starszy inaczej nie zapłaci, no musi gotówką. Panie starszy. O. No to widzę, dobra emeryturka. No i teraz gdzie to? Po tej stronie czy po tamtej stronie, cholera? Ale pogadajmy z kimś. Siema. Dobra, ten u mnie nie będzie chciał pracować. Zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja. Damian. O, ile ty możesz zbierać? Jeden czynsz, to wiesz co? No właśnie. Siema. No dobra. No. Ten taki umięśniony to mógłby być skuteczny, nie? Ale może kogoś, o, jak takiego jak Irek, tam idzie jakiś właśnie taki. Zaraz zobaczymy. Oj, ale on chyba coś dzisiaj w nocy przyjmował w otwór. <laughs> Leszku. A Leszek by nie chciał. Aha. A to ty żeś tak kolegę załatwił? <laughs> No dobrze. Może spróbujmy jakąś działchę. Dominika, pierwszy raz cię widzę. No dobrze, no to chyba ostatni już. Dobra. 3000 od Gabrysi. No Gabrysia to już od razu była przygotowana, ja nie rozumiem, no. Dobra, to teraz tak, 6-9. Kuźwa, bo nie zwracałem uwagi na numerki. Dobra. Będziemy musieli ogarnąć temat tego. Będziemy musieli ogarnąć temat, słuchajcie, jeszcze tamtych domów. To już jest 18, więc bardzo niedobrze. I to jest w Soho prawdopodobnie. Bo tak coś daleko, daleko. A kuźwa, wyjdź z tego przystanku, chłopie.
Biegnij, biegnij. Jakie to są numerki? O, to może być to 6-9. A no właśnie, a no właśnie. O, jasny rzecz gwint. No gruby, no nie gadaj. <laughs> Kuźwa, no aż tak otwarty nie jestem. Aha. Wolę grubemu dać więcej czasu, słuchajcie, bo <clears throat> mogłoby się to grubo skończyć. <laughs> No jeszcze jedna chałupa nam została. No my koniecznie musimy jeszcze kogoś przyjąć. Tutaj coś do wynajęcia. Jakoś to Soho to tak zrobione po prostu no słabo, bardzo słabo. Także 74 pola. No i właśnie, no jak Pola się trafiła, to ona wszystko płaci. Ej, coś dzisiaj jakoś tak wszyscy oprócz grubego tacy rzetelni. Nie biorę nowych domów. Tutaj w ogóle zauważcie, że ludzie jakoś nie chodzą po ulicy, nie? No musimy zatrudnić jakiegoś pracownika, koniecznie, ale takiego co 5... O, a nie, to nie po ulicy chodzi, tylko przy domu stoi. Takiego, co 5 czynszów jest w stanie zebrać, bo... No bo tak, tylko gdzie Notting Hill? No zobaczmy tutaj Notting Hill. Póki jeszcze łażą. Dobra, jedną taką zatrudniliśmy, to dużo zbierała, chyba 4. Siema, Martynko. Ach, Martynka by nie chciała. Aha, no i już mi ludziki poznikały. No i już, kuźwa, no i już, o, po ptokach. To wiecie co, to proponuję, żeby może do kasyna teraz się udać, bo z kasyna przelecimy sobie do naszego motelu. <clears throat> Mamy nieco ponad 1,5 miliona dolarów na naszym koncie bankowym, więc można by w coś zainwestować. No zobaczmy, co pan ochroniarz powie. No, to jest agencja ochrony Cieciuritas, facet w czerni, tu słuchawka, kuźwa, Bluetooth. Miałem kiedyś podobną, ale to były zamierzchłe czasy. Czy wszystko w porządku? Nie ma problemu, szefie. No to dobrze, że nie ma problemu. Ja się bardzo z tego tytułu cieszę. Tu mamy już trochę tych pokoi wybudowanych, no to możemy następny, tak? O, no i bardzo mnie to cieszy. Rozwijamy ten biznes. Dzień dobry.
Ja się tam zastanawiam, co ta dziewczyna, bo ona tutaj tak stoi i stoi. Ja się zastanawiam, czy my przypadkiem bez mojej wiedzy jakichś dodatkowych usług tutaj nie świadczymy. Raport o odchodach. O, 5,5 koła, proszę bardzo. A i rachunek musimy zapłacić. No pięknie, no. Aha, nie da się cofnąć? Super. Dobrze, a pokoje? No zobaczmy. Brudna wartość 0, tutaj 0. No ładnie, ładnie. Ten pokój jest zajęty, ten jest dostępny, dostępny. A co to tak słabo z obłożeniem? No bardzo niedobrze. No. Reklama. Reklama 1. Reklamować, reklamować, <laughs> reklamować. No to reklamować, no przecież to jest prawie jednogwiazdkowy hotel, no to kurwa. Bez jaj. No dobrze, ciśniem. No to teraz chyba pora się przespać, nie? Tak mi się wydaje. I tak ludzi na ulicach nie ma. A co by było, bo my w sumie to chyba żeśmy jeszcze tego nie testowali. Co by było, jakby nie zebrać czynszu? Co się wtedy stanie? To oleją czy nie oleją? Siema Dianka, co ty taka? Nie jesz nic, no. Idę na górę, bo to przecież... O, no moja małżonka pracuje. No ładnie, ładnie. A ja w tym muszę, kurwa, spać. Się nie dziwię, że ja później mam zwidy w ciągu dnia. O, i proszę bardzo. Ledwo człowiek wstanie, już na początek strzała dostaje. O, kochana. <laughs> Po głowie dziecku chodzi. Aj, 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 aj. No dobra. Bez żartów, bo to nie jest śmieszne. To jednak jest dziecko, to jednak też jest człowiek. Milenko. Dobrze, elegancko. Czwóreczkę zebrałaś. Zosiu. Proszę cię uprzejmie. I Irku. O, widzę, że dzisiaj wszyscy popłacili. Oprócz tych, co tam o, żółtki są. Natomiast zobaczmy, co się stanie, kiedy nie zbierzemy czynszu, nie? Bo tego jeszcze nie testowałem. Dobra. <clears throat> Może ja bym tutaj się jednak posilił, bo wiadomo.
Warto jednak coś wrzucić na ruszt, na ząb, czy jakkolwiek tam jeszcze to nazywać. Bo jak człowiek głodny, to człowiek zły. Notting Hill. Lecimy. Poszukamy jakiegoś pracownika, zobaczymy. O, dresiarz, poczekaj. A to nie ty ubiegłego dnia wsadzałeś? <laughs> Koledze. O Jezu. Dobra. Leszku. O, ile możesz zebrać? O, 5 czynszów. No, umowa stoi, bądź w moim biurze jutro rano. I elegancko, i bardzo ładnie. I to mi się podobają. A ty co, żeś tak mnie od tyłu zaszedł? O ty. Nieładnie. No dobra, to jak już jesteśmy tak blisko, <coughs> to aż kusi, nie? O, poczekajcie, bo tutaj fajna idzie dziołcha. Zosiu, pierwszy raz ci widzę. Zajmuję się nieruchomościami. Ruchomościami też się zajmuję. Dobra, od ciebie nic nie mogę innego uzyskać, to dawaj 10 koła. Bardzo ładnie. <clears throat> Oj, panie, jak mnie dusi. Tutaj, proszę państwa, Piotrek, nasz kanałowy taki dostarczacz modów, <laughs> to już mnie zaczął leczyć. <laughs> To jest niebywałe wręcz. Pani starsza. Pani starsza. Jagódka. No. Ileż ty możesz... To kuźwa, zapraszam. No pewnie, że tak. Oczywiście, że jak najbardziej tak. 9. To jest to możliwe? To ja żem nie wiedział. <coughs> Zośka wylatuje. O, gruby, gruby. No chodź. Słuchajcie, stosunki z moją małżonką po porodzie uległy pogorszeniu. Tam było bardzo mało, no ale teraz widzę, że wzrastają i tak się też zastanawiam, czy można mieć tu więcej niż jedno dziecko. No bo to ma znaczenie jednak, nie? Dobra, czekajcie, przystanek, no przecież ja nie będę z buta grzał. No. Ale skoro pani starsza zbiera aż 9 czynszów, no to powiem szczerze, że warto szukać takich tutaj okazji. Panie, ta chałupa za 40 tysięcy, tak? Ile ja ci mogę dać? Spróbujmy 35.
Dobrze. To spróbujmy 37. O, no i bardzo fajnie, żeś się na to zdecydował, synu, bo... No bo tak. Co ja ci tam będę tłumaczył? Co my tutaj mamy? Gąbeczka. Dobra. No ale to, jak widać, proszę Państwa, na ulicach jednak trzeba uważać, bo tam pamiętam tego Leszka, no zapadł mi w pamięci, to chyba Leszek był, bo tak mi zapadł w pamięci, że nie do końca pamiętam. No ale trzeba uważać, no bo tak się czają od tyłu, co po niektórzy. Więc tutaj czujność musi być zachowana. No, widać tutaj kolega zbliżył się niebezpiecznie do śluzy. No, chciał mnie wziąć od tyłu. Gdzieś tak, kurde, no aż nie przystoi, nie? Tak w środku dnia na ulicy. Dobra, coś gdzieś, słuchaj, to jeszcze jest. Coś gdzieś jeszcze jest. Jakiś śmietek może się zawieruszył. Ewentualnie plamka, która jest, ale jej nie widać. 4% brudna wartość. Jakby tutaj to inaczej zrobić, tak żeby było to jednak widoczne. No nie wiem, no to przelecę tutaj te ściany. Plamy są mniej więcej na tej wysokości. Tylko jest tak kuźwa ciemno jak w dupie, że ja nie wiem, kiedy dojdę do końca. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Dobra tam. Fotografujemy. Będzie raz. To będzie dwa. Jeszcze z numerkiem. 14. I to będzie 3. No i dobrze. I teraz. Po co mi ta gąbka? No weź się. Internety. O, ogłoszenie nieaktywne. 14. A to jedynka, 12. Co tu się... No dajcie, żeż spokój, no bój się Boga, no. Czemu tam zdjęć nie ma? 8000. Dobra, 8,5. Nie, dobra, 8, no już nie bądźmy tacy.
Nieładnie być pazernym. Dobra, ale tutaj nie ma fotek. 17 jest jeszcze nieaktywna. Ja nie pamiętam, ile on tam... Po ile ty tam stałeś? Po 3 koła. No to wystawmy też za 3 koła. Brudna wartość. A, to uno momento. To tak to się... To nie, tak to się nie da. Środek czyszczący. <laughs> Okej. Sprzątaj 29. Milenko, ty sprzątaj 17. O, Magda. No to standardowo, to wiemy, że ona się tu nadaje. Także tak. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I teraz co? O, motel. Raport o odchodach. 7700. Elegancko. Bardzo mnie się to podobają. Reklama. Dobrze, cały czas się tu niby reklamuje i pokoje. Wszystko pozajmowane. To już piątka też jest wybudowana? To oni tak szybko to budują? Idź do domu i śpi. Gdzie tu kuźwa przystanek jest? O, tam. No dobra. Czyli tak de facto to się chyba nic nie dzieje, jak nie zbierzemy czynszu. No po prostu nie zarobimy, nie? Dobra, idę tam do tej mojej żony. Diance trzeba dać koniecznie jeść. O Jezu, aż po prostu, no... <clears throat> Ja powiem Państwu tak, jak ja wchodzę do swojego własnego domu, to się czuję, jakbym wchodził, kurwa, do Prypeci, do Czarnobyla, no. To od razu w progu człowiekowi się włosy skręcają, kuźwa, i mam taką permanentną, trwałą. Idę zobaczyć, jak tam z pracownikami, słuchajcie, bo zobaczcie, jest ich piątka, nie? A z tego, co mi wiadomo, tam chyba było jakieś ograniczenie, ale w porządku. Milenko, witam cię serdecznie. Milenka zebrała z 4 domów, dobrze. Ty, synu, zebrałeś z... A, z 2. Może nie było więcej. Dobra, ciebie zostawiam na koniec. Irek. Ja wiem, że ty z 5. Dobrze, elegancko. Zosieńko, my... No jeszcze cię zostawię. No. O, Zosia, ty z 3? Jak ty to zrobiłaś? No i pani starsza, Antonina. To nie Jagoda? Jak nie ma dziś czynsza? Jak nie ma dziś czynszu? No? Bez jajec, no. O, klientela. 8 koła, panie starszy. Na 22 dni chcesz wynająć.
Nie, ja nie sądzę, że to za dużo. No coś ty. Dobra, Szymon. Czym mogę ci pomóc? Na 22 dni. O, no i ten zaakceptował, no proszę, no, nie ma to jak młodzież. No dobrze, zobaczmy te nasze domy, które tam są w ogłoszeniu. 17 za 3 koła. Brudna wartość 0, dobra. Elegancko dziewczyny posprzątały. Że tam jedna, nie? To wystawmy. Dwójeczka. Czekajcie, dwójeczka stała za 7,5. A tu jest brudna wartość, okej. Tam pamiętam, że 29 dom. O. Zadyszkę. Dobra. No i to już się kończy moja pamięć odnośnie sprzątania. No dobra, sprzątaj dwójeczkę, Milenko, sprzątaj piąteczkę, o, a Madzia posprząta 42. <coughs> No dobrze, to mamy wystawione. Piątka. Czy piątka jest posprzątana? Nie. 42 jest w sprzątaniu, jedynka. Dlaczego? Czemu jedynka nie ma zdjęć? Co to tam się wydarzyło takiego? 6, 8 nie ma zdjęć, 70 nie ma zdjęć, nie ma też sceny. Więc my prawdopodobnie, proszę Państwa, będziemy musieli udać się tam, o, personalnie. Siema. Słuchaj, ty chyba, no nie wiem, czy cię stać, chyba nie. No, mówiłem. Chyba sobie jaja robisz, kuźwa, ze mnie. Radosławie. Siema, gościu. Jestem zmęczony czekaniem. To sobie usiądź, kurwa. Kto ci broni? Co to ma w ogóle być, no? Dobra, idzie następny miglanc. Siema, siema. Cześć, kolego. Ja ci dam kolego. Na 18 dni. O, no pewnie, że jest tanie. Proszę uprzejmie. No, o, pani elegancka. Zadyszkę. Cieszę się, że cię widzę. Kuźwa, uwierz mi, że mnie tym bardziej miło. Na 9 dni jestem dziś naprawdę szczęśliwy. O, to taka pani. No nic. <clears throat> Najwyraźniej ja, dobra, ale zresztą nieważne. Nie będziemy wchodzić w ten temat. Proszę Państwa, dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.